na pewno, na przykład by ci nikt nie uwierzył, że na przykład haka miałeś. Nawet jakbyś miał, naprawdę.
Taka
Nie?
Ja zajebie Trekciona, no go zajebie.
prawda.
Kurwa, jebany chuj, man.
Mi się z Tractionem... Ja, Traction i Kiwi podzieliliśmy się na...
Co za bot pierdolony.
Ja, Traction i Kadox podzieliliśmy się na pół.
No bo...
Ja sobie kupiłem na to klasę Assassina, Kadox na
No.
Kurwa!
Barbariana zbiera, a Traction na Expa.
Kurwa! Kurwa!
Przydała mi się ta kasa, wiesz?
Kurwa! Potnę się, kurwa!
Bardzo mi się przydała.
Jak tam było 15 max, ty nobie. Jebany zgret.
Elo.
Kto to?
Siema.
Kurwa.
Wintero.
Tekton, kurwa! Haknąłeś mnie, kurwa! Ła!
Co?
Haknąłeś mnie, kurwa!
Powaliło cię.
<laughs>
To czemu nie mogę wyjść na hara?
Nie wiem. Poczekaj, luknę zaraz. Ja dzisiaj nawet nie wchodziłem wczoraj ci, nie wiem. O 16 godzinie z bota wyłączyłem.
Kurwa, jakiś dzisiek.
To nie płacz.
Ja pierdolę, jakiś dzisiek.
Ja nie być płakać?
To jest niemożliwe.
Zamknij p***ko, kurwa! Haknęli mnie, ja pierdolę, ludzie, haknęli mnie, ja pierdolę.
Ale beka.
Ja pierdolę, kurwa.
O nie, trzeba było mi dać pasem, cię haknął, a nie Trekcjon.
No, przynajmniej byśmy mieli kasę.
Nie wiem. Nie działa.
Mogłeś sobie otworzyć kole, <laughs> otworzyć, byśmy że ci alarm wyje.
Kurwa, nie działa. Ja pierdolę, bot. Ja pierdolę, hakli mnie, kurwa. O kurwa.
Mama ci mówiła, nie podawaj kolegom pasów.
Ej, a nie logowałeś nigdzie na tych pasach?
Mama ci mówiła, nie posłuchałeś.
Nie, kurwa, pojebało cię. Ten chuj zboczony mnie haknął, ten Kuba szef, zapierdolę go. Już ma hunta, wyjebę mu wszystkie zęby.
A to znał twoje pasy? Znał twoje pasy?
To był twój RK? Ej, bo on mi RK podał jakiegoś.
Znał pojeb jebany. Podał mi RK, ale nie mogę go znaleźć, kurwa.
Ej, bo on podawał RK chłopie wszystkim. Słyszysz? Ej, on podawał RK. On mi też wysłał, ja nie wiedziałem, to twojego hara. Lol. Dziękować, zaraz go użyję, chłopie. Zobaczymy, czy to ten RK. Bo on RK wysłał chłopie wszystkim.
I chuj go, zajebie go i...
Lol, jak ten har był...
Ej, bo ja to wczoraj nie bociłem jeszcze.
Ej! Tym harem ktoś bijał o 17:06, no nie?
Kiedy? Dzisiaj?
No, last login, ej, styczeń 24, 2009, 16:06, 17:06.
A to na pewno nie ja, bo ja przed chwilą dopiero wróciłem z tego. Ze sklepu.
Ja pierdolę. Już napiszę do Kuby, że go zajebie.
Od godziny 15 mnie nie było.
To na pewno, bo myślę, że on RK podawał chłopie wszystkim.
No. A ja ci nie wiem, zarobiłem tam prawie 30k. Rusk to nie wiem, ze 20 już tam miałem.
No, to akurat było gdzieś kasy.
Cicho, kurwa.
Ile, ej, i level ci dobiłem tam.
Wiem, kurwa, wiem, bo patrzałem.
I level ci dobiłem.
Jak się przed przeprowadzką patrzałem i lota zanosiłem do depo.
No.
Haket, haket nogę.
Kurwa. Zamknij dupsko, kurwa. Pomyjo jebana.
Haket. Haket.
Ja pierdolę, nie mów, że mnie jebnęli. I chuj, Kubę zapierdolę
Kiernos, ale cię wywałowali!
Ale nie płacz.
tego cwela wypierdolę mu w mordej.
Kiernos, nie będziesz płakać? Nie będziesz płakać?
Spokojnie.
Kiernos, nie ma co płakać.
Ale ważne, że go nie zrokowali, kurwa, psa. Jest, mam recka, zajebiście. Już, kurwa. To jest chuje.
Spokojnie.
Kiernos, ale nie ma co płakać.
Szybko, szybko. Ej, ale oddychaj.
Cicho, kurwa, zdzichu jebany.
Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech.
Patek, ty to tak jak se kurwa gruszysz, to tak robisz, wdech i wydech.
Góra, dół, góra, dół.
Wdech, wydech.
Ja się tu posram zaraz.
Ja pierdolę! Ja pierdolę, jak to jest możliwe? Kurwa, jebany internet! Jeszcze taki muł pierdolony. Co to kurwa jest? No kurwa, potnę się, no potnę się, kurwa, potnę się, no ja pierdolę, potnę się. Kurwa ludzie.
Czy nie śmiało?
Po co mu pasy dawałeś?
O, jak on miał pasy? Ten zboczeniec, kurwa, przecież z nim się zamieniłem pojebem.
No to po co nie zmieniałeś?
I want change my address? Cicho, kurwa, Zdzisiek, bo zaraz się, kurwa, zdechnę.
Lol.
Ja pierdolę, jak to jest możliwe, że ja haka wyrwałem? Kurwa.
Taki baleron hacked.
Żeś napokazywał jego zdjęć, jego dziewczyny i teraz się wkurzył pewnie.
Please, ja pierdolę.
Bez kitu.
Jeszcze zły recek dał. Jebany chuj. Ja pierdolę temu pedałowi. Kurwa.
Łeb mu urwij. Matkę mu zabij. Zabijesz mu matkę?
On ma dwie stare.
Nie no, ja go przypierdolę mu w pysk, to go kurwa zajebie.
To od niej zaczaskaj. Tak jest. Zabij, zabij gnoja. Nóż mu w bij.
Hak? <laughs> Kto? Kogo hak? Kto hak?
Kierdor.
Jak?
Kurwa nie wiem, Kuba gej mnie zajebał.
O, ciężko, ciężko.
I chuj, on już nie ma życia, jebany zboczeniec. Zapierdolę tego cwela.
Ej, nóż mu bij. Nóż mu wbij.
Już ma deda jebany pies. Rozpierdolę mu ten krzywy ryj pedałowi.
Ej, nóż mu zabij. Matkę mu
Kurde.
I chuja kurwa ubije i będzie śmieć gryzł glebę, pierdolony frajer.
zabij ciastem.
Ale co ty tam straciłeś ile? Ze stoka?
Ja mu matkę zabiję. Nie no, tak to ja mu matkę zabiję.
Hacked.
<laughs> I się posram zaraz, nie? <laughs>
Wbij mu nóż w plecy. Nóż mu w plecy wbij.
No co ty, czemu cię nie haknął?
Spoko TV. Jakieś nieporozumienie nastąpiło.
To jest właśnie jakieś nieporozumienie, no nie?
<laughs> O, wnet.
<laughs>
Jak to możliwe? Jak to możliwe, no?
Ej, szybki, słyszałeś? Redix dedówę na napoju przyliczył.
Jak?
No, przedostatnią salę.
Mnie w TTP się wywalił.
Ostatnią salę czyścili i wszedł z ZTP i padł. <laughs> Drugi mózg.
Chuj, nie gadać o tym, o poj. Ej, jak tam? Odzyskałeś hara?
On już wyszedł. On już wyszedł.
No i to chujnia.
Ej.